Cześć, z tej strony Ghost z e, Ekipa Urbex. Chciałbym bardzo powiedzieć i podziękować. E, powiedzieć wam, może nie podziękować, że tworzymy mega dobry e, kanał razem z Raider_Urbex. Stworzyliśmy ekipę ludzi, którzy chcą wchodzić na urbexy. I między innymi ja e, oraz Raider jesteśmy nią założycielami. Oczywiście to są urbexy, więc e, nic nie dewastujemy, żadnych graffiti ani nic tym podobnego nie robimy. Robimy tylko e, filmiki na YouTube'a, na TikToka, Instagrama. Zapraszam. E, to jest wstęp do pierwszego filmiku na YouTubie. Legendarnego, można powiedzieć, bo to jest pierwszy. E, I w sumie to chciałem wam mega, ale to mega podziękować za to, że będziecie z nami, mam nadzieję, przez cały czas. Będziemy się mega rozwijać. Eee, no chciałem przeprosić was w tym filmiku, że jest taka zła jakość i tym podobna, ale my dopiero się rozkręcamy, dopiero wchodzimy na, na polskie social media i tym podobne, więc myślę, że nas wybacz, nam wybaczycie i co? No i co? Miłego oglądania odcinka, który został stworzony przez ekipa Urbex.
Cześć, witam was. Yy, przepraszam od razu, tu miała być wstawka, gdzie dopiero co weszliśmy na Urbex. Niestety tak się nie stało, bo nagranie z kamerki mi się po prostu usunęło stale. Nie mogę tego. Tak w ogóle tam się prawie, praktycznie nic nie stało, tylko mówiłem, że to jest pierwszy film na tym kanale i żebyście zaobserwowali i zalajkowali. Tak też jak nawet pogłośniłem ten film z kamerki, bo praktycznie nic nie było słychać. Natomiast chciałbym was bardzo, ale to bardzo przeprosić yy, za to, że się to nie nagrało i że jest taki obraz za mną. Yy, na, niestety, ale jest pięć minut po północy i no i to nagrywam, bo w sumie dzisiaj o osiemnastej ten film wyjdzie. Mam taką nadzieję, że wyjdzie. Więc mm, przepraszam jeszcze raz. Yy, później nagrywaliśmy z telefonu Siwego i tam było więcej, więcej dymów yy, <clears throat> i tym podobne. Więc jeszcze raz przepraszam was bardzo serdecznie za to, yy, że nie macie jakby wejścia i macie najpierw gadanie moje, później jest ekipa Urbex zaprasza i znów jest, jestem ja, później jest film i znów gadanie. Niestety nie moja wina, że tak się stało, że no, nie moja wina, że jakby nagranie się usunęło, że nagle podpinam adapter, żeby już jakby wyeksportować y, pli- y, wideo, a nagle, nagle po prostu mi się wideo usunęło. Więc tam pokazywałem pokoje, w których nic nie było, bo podłoga zawalona i tym podobne. Więc, więc tak i, i co? Eee, zapraszam Was do części już typowo, typowo urbexowej i obiecuję, że takie błędy na następnych urbexach się nie będą nam zdarzać, bo dopiero co wchodzimy do polskiego YouTube'a i wierzcie mi, że to nie będzie już, to już nie będzie mm, takich błędów, że nam się nagle będzie wideo usuwać. To był jednorazowa akcja. Elo.
To jest ciąg dalsza urbexu.
Weź takie piętro. Patrz tam, patrz tam, patrz tam, patrz tam.
Kurwa.
Weź tam kurwa, patrz.
Patrz tam oświetlę.
Nie, to spalone jakby.
Spalone?
Ale no zobacz, jak to tam wygląda.
Widzicie?
Idź. Dobra, chodź. Czy nie chodzimy?
Ja nie chodzę, bo pasuje.
Wracamy. Moim zdaniem wracamy.
Dobra, wracamy. Na górę nie chodzimy.
Ale chodź, czekaj, no bo chodź zobacz, jak to tu wygląda, chodź.
Chyba gdzieś widzieliśmy.
To jest cały rozje... To jest cały rozje... Czekaj, ja chcę zobaczyć to kamerką.
Zobaczcie. Kurwa.
To jest piwnica?
Co?
Piwnica, nie?
To jest piwnica, to co chciałem zejść w bok, tam było kurwa drzwi do piwnicy.
Chodzimy tam.
Idziemy do piwnicy?
To chodzimy. Tak.
Tak, tylko piwnica.
Ja pie...
Na koniec.
No w sumie, żeby to nie był jakiś urbex to dwadzieścia minut, nie?
I co było?
Idziemy górą.
Góra nie wiem, co było.
Wszędzie jeżdżą te...
Jezu,
Co?
patrzcie, kurwa, jakby to było opuszczone nawet. Tak jest tu.
Ja pierdolę.
Ej, a tu macie jeszcze dać.
Zerwij sobie. Jak nas złapią, to pamiętacie, nie?
Co?
Ja nie gadam po polsku.
Ja kurde jestem głuchy.
A.
Jestem głuchoniemy.
Znaczy, jakby tu masz dać.
Je, prawda, ja bym tu wszedł.
Patrz.
Ale to może zaskrzypieć.
Nie.
To zas...
Nie, nie chuj. Patrz plecy, bo to jest piwnica.
O kurwa.
Lecimy.
Idź, idź, idź. Plecy.
Ja.
Idź.
Dobra, chodźcie tu wszyscy. Ja tak
Gdzie idziemy? Nie
Chodź, kurwa, tutaj jeszcze są.
Ja pierdolę.
O kurwa.
Pomyśleć, że parę lat temu tędy się wchodziło.
O kurwa, P K P.
Tak, tak.
Kurwa, można bilety chyba było kupować.
Tak, a to był dworzec.
Ta no.
Dobra, to się zawaliło wszystko.
Pomyśleć, jakie ty... Jest. Dobra. Pierwsza oznaka, że tu jest bezpiecznie.
Michał?
Wlepka.
Bogucice?
W prawo idziemy, w prawo najpierw.
Bogucice? Prawo?
Ja pierdolę.
Patrz lewo, patrz lewo, patrz lewo.
Jak to wygląda?
Lewo.
No, kurde.
A to, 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 tam nie wchodzimy. Tam bym nie wchodził. To jest spalone. Wchodzimy się tutaj, to znowu. Nie się nie wchodzić.
No, dobra.
Nie wchodzić.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Jedzenie. Jedzenie dla psa.
Kurwa.
Dobra.
Czym tutaj jest macie?
Dobra, nie.
Nie.
Yy...
Dobra, kurwa, tyłem idziesz.
Co?
Mówiłem, tył idziesz. Co ty? Ale to jest stare, to jest stare, kurwa, to jest papa, papa, kurwa.
Cement. Cement.
A tu...
Cement, papa, wszystko. Weź się to podejrzę teraz.
O, to jest kolejna ta sama. To jest
Ej,
To jest stare
kolejna.
dobra.
kible kolejne.
Ale...
To kolejne kible.
Ej, bo mam problemy. Ej, patrz.
Tak, kible. Co?
Tu jest, tu jest pył. Czujecie?
No.
Dobra, idziemy dalej. Co to?
Patrzcie w prawo najlepiej, bo nie wiadomo, co tam będzie.
Dobra, jedziemy. Coś w lewo, w lewo, w lewo.
Idź kurwa tyłem, powiedziałem. Słyszę. Co to za o kurwa.
Yy,
Patrz w prawo, prawo, no.
O, kurwa.
Ty, idź przód, idź przód najlepiej. No. Idź przód. Szybko idź przód. Co tam masz?
Ja pierdolę.
Jakie dokumenty?
Co?
Dokumenty.
Czekaj, chodź, chodź siłę. O kurwa, ile to jest?
O kurwa mać.
To jest dobra.
Stój.
Dokumenty.
Cicho. Stój.
Czekaj, czekaj, stój.
Dobra, wszystko.
Patrz co to.
Ty.
Weź pokaż.
No kartę, kurwa.
Cena, waga.
Ja. Wymieniona te ptasie mleczko. To jest chyba dokumenty towarowego.
A to no.
Ja pierdolę.
To jest jakieś... Dobra, idziemy.
Macie kurwa kawę.
Co?
Cappuccino tu macie kurwa. Macie
Cicho.
Ty.
cappuccino.
Ej, dobra, to cappuccino. I czemu to jest tak dziwnie nabite?
No właśnie. Czekaj. Aha, to jest taki stojaczek, kurwa.
Parę lat temu...
Dobra, co to było?
Parę lat temu byśmy tu... To ja. Parę lat temu byśmy tu nie stali. Bo...
No, kurwa.
Rozumiecie, nie? Chodźcie.
Patrzcie prawo.
O, to jest
Tu jest pusto.
Tu jest też pusto. Tu coś jest.
Co?
Podwieszony był.
Aha. Czekaj, gdzie to jest?
No.
Podwieszony? A nie, kurwa, po co?
Chodźcie, chodźcie. Tu coś jest.
Ej, tak.
Podwieszony.
Ej, bo drzwi.
Kurwa, kolejne drzwi. Za, tu jest nie wiadomo. To jest wyjście zawodowe.
Panowie, jakiś worek.
Tak, ja wejdę na wejdę.
Nie, to jest śmieci. To nie jest, nie. Nie czuję. Co to jest?
Jakiś worek po prawo.
Niestety.
Idź, idź, idź.
Ogólnie mogę powiedzieć, że na ten urbex było ciężko wejść.
Ja pierdolę.
No bardzo ciężko.
Trzeba taki podobny.
O kurwa, krzyżyk.
Ej.
Też.
Krzyżyk. Ale dobra, to jest standardowe.
I same... Czy to miało być jakby remontowane tylko?
Co?
Tak to
Miało być
To jest
wygląda.
remontowane.
kurwa, to jest Urbex nagle. Mieliśmy gdzie indziej jechać, ale spojrzeliśmy, że tu się da wejść.
No.
Zamknięte, zamknięte, zamknięte. Tam jest.
No tam nie wchodź.
Murowane.
To jest tamta druga.
Co? Murowane?
Mieliśmy... Je...
To jest tamten drugi
Murowane?
Tak, murowane.
komplet.
Mieliśmy jechać też do Sosnowca, bo mogę tak powiedzieć. Do takiej też coś związane z koleją, ale...
Ale się nie udało.
Przecież może by się udało, ale...
Udałoby się, gdybyśmy nie zobaczyli tego.
Tak, no na pewno.
No, na pewno.
Ale to na pewno...
Ghost pierwszy, ja drugi, siwy trzeci.
Może tam pojedziemy, ale to nie na zobaczymy.
Na razie nie patrzę tyłu, bo wiem, że jest czysto.
Ale to jest jakieś
Boję się wszędzie. Bardziej to mówię. Idź. Czekaj, na pewno chcę się wejść. Poczekaj.
Ale kurwa, ktoś zobaczy.
Siwy chodź, siwy chodź.
Czekaj, jest tu.
Cicho, cicho. Co to było?
Chodź.
Co to było takie szurnięcie, kurwa?
Ale ktoś, ale tu jest normalnie chodnik. Tu musi ciszej.
Nie.
Normalnie.
Co to było za szurnięcie?
Cio!
Jak to nie?
Cicho.
Takie? Pociąg, pociąg pewnie.
Patrz,
Ej, dobra, to serio wygląda, jakby to miało być.
O kurwa. Musi wyjść przód.
Ja pierdolę.
dobra, tu jest...
Nic nie.
Jakie echo. Ej!
Co? Stój w miejscu, stój w miejscu.
Miałem wrażenie, jakby ktoś, jakby ktoś wszedł.
Ja kurwa mam takie wrażenie, że ktoś kurwa mówi.
Ja też.
Ja pierdolę.
A ja, a ja. Zakaz palenia. Ej, jaki dobry znak. Czemu ten znak tak dobrze wygląda?
Czekaj, który mam? Żeby ci więcej dźwięku.
Ej, czemu to wygląda tak dobrze?
Co?
Ej, zobaczcie, jak to dobrze wygląda.
Co?
Kotłownia.
Czemu to tak dobrze wygląda? Ej, bo to jest...
Kurwa, mrówki.
Ej, pokaż to, pokaż to widzą. Oczywiście to nie powiedziane zostało zabronione.
Kotłownia, to jest kotłownia. A tu nie ma już.
Ej, czemu to jest tak dobrze?
Oczywiście, że to kotłownia.
No była. Tu była. Tu, tu masz rurę.
Ja pierdolę, jakie pajęczyny.
Patrz, tu masz rurę.
A, no to...
Tu masz kurwa jakiś sufit zjebany.
Wiecie, co mnie najbardziej straszy?
No.
Chodźcie tu.
Poczekaj.
Zobaczcie, w jakim to jest stanie dobrym.
To jest kurwa jak, jak nowe.
Patrz to, to jest jak nowe. Jeszcze ten znak. Zobacz sobie.
No kurwa, nikt tu nie przychodzi. Kurwa, nikt tu przychodzi.
No drzwi.
Ale to kosztuje.
Ej, to też jest na pewno opuszczone.
Idź tam, idź tam, idź tam. Idź przód, idź przód. O kurwa.
Ja pierdolę. Ej, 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 ktoś tu, ktoś tu może być.
Widać, widać, że kurwa dobra.
Wchodzimy tam razem. Kas pierwszy do ręki.
Czekajcie, jak to.
I wchodź pierwszy.
Weź nóż wyciągnij.
O, weź, pilnuję kurwa przed tym.
Dobra, kurwa. Dobra, dobra, rzeczy sobie. Idziesz.
To wygląda jak nowe.
No, musi.
No co? No co? Ty, ale to musi...
Co jest, kurwa?
Ale tu ktoś może zaraz przyjść.
Stójcie. Ty, dobra.
A.
Furę podniesie. Ty, furę podniesie.
Ej, dobra.
Furę podniesie.
Tu ktoś zaraz... Cio! Tu ktoś zaraz może przyjść. Chodźcie stąd.
Chodźcie, zobaczcie.
Idziemy do piwnicy?
No?
Nie wiem, to to już.
Spadamy stąd, czy jeszcze chodźmy?
Czekaj.
Nie powiedzieć, że spadamy.
Ale jeżeli jest takie coś, to wiemy, że jest inne wejście, no bo Memelci nie wejdzie przez to okno.
Nie wiem. Ale nie, że to nie jest to kurwa. Powiedziałbym, że ktoś tu był i się zmył, kurwa.
Ej.
To jest
Idziemy do piwnicy, czy nie?
Nie.
Nie.
Ja po prostu spierdolamy stąd, idziemy dalej.
Ja też. Trzeba znaleźć wyjście inne.
No.
Nie chcę.
Nie, w tym samym chodzimy.
Od torów?
Chodzimy o ten samym.
Chodź, chodź.
To jest piwnica.
Tylko już podejście.
No, no stąd. Zobacz, jak to wygląda. Jak to jest. Nie wiem, chcecie ryzykować, kurwa? Życiem?
Szczerze? Nie.
Życiem ryzykować? Patrz tu, patrz tu na wodę.
Nie. Weź ktoś kamerę. Czekaj. Nie, no to...
Ja bym nie wchodził. Ej, zobacz to światło, kurwa.
No.
Tak, tak nagle, kurwa, zobacz to światło. Chodzi mi to, żebyście to kliknęli.
No.
Ja pierdolę kokon.
O chuj, ja bym to spierdalał.
Nie, czekaj.
Weź to. Cicho. Cicho. Nie działa.
Włączone jest, sorry.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Yy, czekaj, ja będę pierwszy, ja będę pierwszy.
Ja wychodzę pierwszy, ty drugi, a, albo się na mnie nie wiem.
Nie wiem. No to da się do pierwszy.
I cicho.
Czekajcie, patrzcie tu, patrzcie tu.
Patrzmy.
Kurwa, co co jest.
To mnie też, super.
Potrzymaj, potrzymaj.
Dobra, ja chowam latarkę już. To było na tyle, nie?
Około trzy, trzy, dwadzieścia minut.
Ja jest pięć minut jakoś. Taką oceniam.
A no to szesnaście. Ale szliśmy tu około dziesięć.
Idzie. Weź do tego pójść.
Co? I co? Yy, parę słów na zakończenie. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Wpadajcie na e, TikToka oraz Instagrama, jak mówiłem. E, dzieje się, będzie się dziać. Mamy w planach jeszcze gruby urbex. E, ten urbex, który tutaj był, nie wiem, czy będziecie słyszeć, ale mogę wam powiedzieć, że był spontaniczny. Na zakończenie. Bardzo spontanicznie jechaliśmy na inny urbex, e, ale wpadł nam ten mega w, w, w oczy i, i, i go zobaczyliśmy. I postanowiliśmy razem z Raiderem oraz Siwym, e, bo ci byli e, razem ze mną e, na tym urbexie, że wchodzimy tam, bo na ten tutaj, to jest nagrany filmik, bo nie wiedzieliśmy dokładnie, czy tam, gdzie będziemy jechać, jest to opuszczone, czy nie, bo niby były wiadomości, że jest, jest opuszczone, ale było powiedziane, że nie jest i że niby tam działa. Była taka niepewność, a no, więc tak. Yy, na pewno tam wrócimy, pojedziemy jeszcze tam, yy, gdzie mieliśmy jechać docelowo. Yy, na razie nasza yy, ekipa jest taka cztero-pięcioosobowa. Yy, takich osób, które mogą bardzo często chodzić na urbexy. Yy, jest, mamy jeszcze takie, mamy chyba osiem osób dokładnie w ekipie, dziewięć, które są, yy, ale nie chodzą na razie. Więc tak naprawdę to są tylko, no takie cztery pięć osób jest, które chodzą. One się będą najczęściej powtarzać, no bo one mogą najczęściej chodzić. Yy, mają najwięcej czasu w sumie. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, subskrypcję, yy, komentarz jakiś, co możemy poprawić, yy, sugestie, gdzie możemy iść i tym podobne. Oczywiście przyjmę. Yy, i Raider też to przyjmie. Yy, I co? Dzięki za obejrzenie. Yy, naprawdę doceniam, że obejrzeliście. I do zobaczenia na kolejnych urbexach. Elo.